Kto chce wziąć udział w konkursie? Zapraszamy wszystkich! Poza tobą! Idź stąd! Fuj! O, od razu lepiej! Czyja to fura?
Proszę się nie martwić, już otwieram. Proszę bardzo, ostrożnie.
Ach, ta podróż trwała wieczność. Będę zaszczycona, jeśli weźmiesz ulotkę. Precz! Co to jest? Zaproszenie na konkurs plastyczny? Nie! Po co wiatr w ogóle istnieje? Nic tu nie ma. Co to? Konkurs plastyczny? O, dzięki. Oddawaj to. Popatrz, co narobiłaś. Chyba obie tam trafią.
Dobrze, gotowi do pracy twórczej? Na rozgrzewkę będzie tęcza.
Tęcza, tak? Też mi rozgrzewka. Już wiem. W końcu przyda się moja torba z rzeczami. Zobaczmy. O! O, hej, maluchu. O, nie! O, dobra myszka. Tego właśnie szukałam. Pora na odrobinę magii. Zamienię te trzy kolory w całą tęczę. Zrobię kilka plamek. Gotowe. Cóż, nie całkiem. Fajnie. Teraz to wypróbuję. Jakie to przyjemne, co nie? Warto wykorzystać to, co się ma. Proszę. Oj, trochę się ubrudził. Teraz wystarczy odkleić taśmę. Nie ma to jak gładka, prosta linia. A właściwie trzy proste linie. Ach, gotowe. Dzięki za pomoc. Robi wrażenie, prawda? Jest całkiem w porządku. Dam radę. Halo? Czy wszystko muszę robić sama? Jakie ładne. Odejdź. Potrzebuję przestrzeni, żeby tworzyć. Ciekawe. Haha. Oczywiście. Niech wszyscy patrzą i się uczą. Pięknie dobrane kolory, prawda? Poczekaj, aż zobaczysz, co dalej. Widzisz, czasami też pracuję. Kiedy wszystko skończymy, zostanie nam piękny tęczowy piasek. Patrz, jakie intensywne barwy. Tada! Właściwie to bardzo fajne. Ale jeszcze nie skończyłam. To tańczący tęczowy ludzik. To dodaje mu charakteru, prawda?
I co?
Obydwa są ciekawe. Dlatego obie wygrywacie.
Niech będzie. Da nam w końcu jakieś zadanie.
Aha. O, gadżet, kumacie? Go!
Gadżet, tak? Proszę bardzo. Wiem, do kogo zadzwonić. O, już jest. Fajny, prawda? Ale mogę go nastawić. Świetnie. Weźmy się do pracy, dobrze? I start.
Dobrze, tak jest.
Czy ja widzę to, co myślę? Tak, fajny jest, wiem. Rysuj śmiało, mały. Każdy artysta potrzebuje inspiracji, więc proszę. Dasz sobie radę z kociątkiem?
Bez problemu.
Zawsze można liczyć na to, że narysuję idealny okrąg. Poznajecie już? Dajmy mu chwilę. Dopiero zaczął. Spójrzcie na te idealne linie.
Co to ma być? Nie zgadzam się. Czy roboty potrafią tworzyć? Na to wygląda.
Ach, sio. Chyba już gotowe. I oczywiście wyszło idealnie. Widzicie? Cóż, ja też coś potrafię. Wystarczy wyciąć odpowiedni kształt. Zobaczmy. Odrobina montażu i gotowe. Kawałek plastiku i zdjęcie w telefonie. Cyk. Można odrysowywać. Bardzo pomysłowe, prawda? Zaradność zawsze popłaca. Prawie gotowe. Bardzo fajnie wygląda. Chyba. Słabe. I kto wygrywa?
Z oczywistych przyczyn Naomi.
Niemożliwe. Okazuje się, że warto być pomysłowym. Głupi robot! Twoje miejsce jest w śmietniku, słyszysz?
Nie, ty do śmietnika.
Och. Co? Narysowałeś coś dla mnie? To ma być śmieszne? Technologia mnie zawiodła.
No i co teraz? Halo, proszę pana?
Co? A tak. Następna runda to origami. Ziu!
Origami? Dobra. Dobrze, że zawsze mam papier przy sobie. Żartuję, lokaj mi go dał. Wolę papier, który ma jakąś wartość. Złoto jest jeszcze lepsze. Proszę bardzo.
Ło! Jest prawdziwa? Lepiej wezmę się do pracy. No dobra, raz kozie śmierć. Robi się coraz goręcej. Ło! Zmieniła się w złoto. Nie poprzestanę na tym. Do środka. Uff, o rety.
Tak, udało się.
Fantastycznie! Mua! Panienko Betty?
Dzięki, kucharzu. Niesprawiedliwe! Ciekawe, czy został mi jakiś wolny papier. To nie złoto, ale może być. Gotowi na odrobinę magii, kochani? Rety? Jaka pognieciona kartka. Zabawne, wiem. Ale mogę to uratować. Byle nie przesadzić. Jak nowy. Nieważne. Mam inne zmartwienia. Kilka zagięć i przestanie wyglądać jak kartka. Narysuję kilka znaczków. Wygląda dziwnie, ale zaraz wszystko się wyjaśni. Poznajecie już? To najpiękniejsza dziewczyna na świecie. Ha? Cierpliwości, dobrze? Jeszcze kilka kresek. I to samo z drugiej strony. Zwijaj i rysuj na pustych polach. Proszę, już gotowe. Skoro tak mówisz... Teraz kolory. Ona umie tańczyć, widzisz? Ruszam jej kończynami. Ha! Nie wygram z tym! A może jednak? Zrób zgięcie na górze i drugie w przeciwnym kierunku. Poskładaj tak całą kartkę. Potem narysuj prostą linię. I dwie prostopadłe w dół. Potem zamknij, tworząc kwadrat. Widzisz już, co to będzie?
To narysuj małego króliczka. Jaki słodziutki, o raju! A obok niego małego misia. Słodkie, prawda? Nie zapomnij pokolorować obrazka. Pomarańcz i błękit to idealne połączenie. A teraz nasze zwierzaki. Kolor bardzo ożywi ten rysunek. Ostatnia rzecz. Na koniec złóż z powrotem kartkę. Tada! Gotowe!
Ciężki wybór, ale ta baletnica... Wygrywasz!
A co z moim pięknym dziełem?
Prawie skończyłem. Ej, nie ruszaj się, okej? Jeszcze nie skończyłem. Masz niesymetryczne oczy. No trudno. Gotowe? Ładnie? To mam być ja? Chyba sobie żartujesz. Dawaj ten obrazek. Dobra. Co masz zamiar zrobić? Zemsta będzie słodka. Przekonasz się. Duży łeb, wyłupiaste oczy, krzywe zęby. O tak. Tada! Serio? Nie jestem taki brzydki. Puszczaj! Ha! O! Mam zacząć? Śmiało. Flamastry? Wow! Otwórz swoje. O proszę, latarka do zadań specjalnych. Młahaha! Czekaj, mam lepszy pomysł. Patrz, skąd się tu wziął ten królik? O, jak ty to robisz? Uwaga na wilka! A teraz finał, panie i panowie. Ale ekstra. Masz talent, stary. Uhu! Hej, czekaj. Porozumiewam się rękami. Zaraz, mam lepszy pomysł. Oczy przyzwyczajone do światła, więc mogę to odrysować. Tylko teraz wystarczy wypełnić. Poznajecie? To najlepszy przyjaciel człowieka.
Brakuje jeszcze koloru. O, ma się ten talent. Ale się wkręciłeś. Kto wyłączył światło? Patrz! Inspirowałem się ręką. Genialne! Czemu sam na to nie wpadłem? To spodoba ci się to. Uroczy, co? Króliczek. Okej. Mam jeszcze żyrafę. Inne ułożenie palców. To dla ciebie. Dzięki. Ach, tylko nie to. Przynajmniej mam popcorn. Ekstra! Teraz zaczynasz ty. Ha! Ach, nie lubię matmy. Co to w ogóle znaczy? Matematyka? No nie gadaj. Otwórz swoje. Co? Ja też mam równanie. Słuchaj, musimy to obliczyć. Robi się. To ty? Zaufaj mi. No dobra. Włączone to? A, musisz tak wrzeszczeć! Dobra! Rozumiesz? Sam to jakoś ogarnę. Przy odrobinie magii. Zamienię jedynkę w żyrafę. Ładna, co? A dwójkę? W łabędzia. Trójeczka będzie pięknym motylem. A czwórka? Małą rybką. Kreatywnie, co? Taką matmę to ja lubię. Brawo, Kevin. Nie potrzebujesz mojej pomocy. Chcesz rozwiązać moje? Artysta nigdy nie odmawia sztuki. Patrz i ucz się. Hej, koniku morski. Chcesz się zaprzyjaźnić z wiewiórką? Jesteście sąsiadami. A siódemkę wrzucimy do oceanu. Na koniec został nam uroczy misiek. Skończyłem. Faktycznie mam talent. Co o tym myśl... Po śmierci mnie doceni. Wstawaj! He? Gotowe? No raczej. Dobra robota! Jesteś mistrzem! Picasso XXI wieku. Uśmiech!
Marzy Ci się uczestnictwo w konkursie plastycznym? Urządź go z przyjaciółmi i napisz, jak Wam poszło. Koniecznie prześlij ten filmik swoim znajomym i przy okazji subskrybuj nasz kanał.